Witaj majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie. Uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj dniu trzeciego maja, który wolność nam zwiastujesz. Pierzchła już cię mieszcu zgraja, Polsko dzisiaj triumfujesz. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Wrogów tłuszcze wyrok boski zmiótł z powierzchni polskich łanów.
Znikła boleść, znikły troski, nie ma w Polsce obcych panów. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, u Polaków błogi raj.
Wszem wobec i każdemu z osobna, komu to wiedzieć należy, wiadomo czynimy, że lat temu dwieście i trzydzieści światli przedstawiciele narodu naszego, ponad waśnie i spory się wznosząc, mądrością i roztropnością wielką się wykazując, doprowadzili do uchwalenia ustawy rządowej, Konstytucją trzeciego maja powszechnie zwanej. Ustawa owa, regulująca ustrój prawny Rzeczpospolitej Obojga Narodów, była pierwszą nowoczesną ustawą zasadniczą spisaną i uchwaloną w Europie, a po amerykańskiej drugą na świecie.
Źle się działo w osiemnastowiecznej Rzeczpospolitej. Po latach potęgi i chwały pozostały wewnętrzne waśnie, słabość władzy, polityczne naciski sąsiadów, pustki w skarbie, brak wojska, wszechobecna samowola magnacka i sobiepaństwo szlachty, niemoc mieszczan i niedola chłopów.
Z tychże to powodów ojczyzna nasza, nierządem stojąc, ku upadkowi niechybnemu zmierzała, gdy nagle, za sprawą osób dobro i na względzie mających, pojawił się promyk nadziei. Zanim jednak majowa jutrzenka zajaśniała na nieboskłonie Rzeczpospolitej, w Sejmie Wielkim zwanym, a cztery lata trwającym, jako i wokół niego, wiele dysput i sporów stoczono. Pośród tych, którzy na losy ojczyzny wpływ mieli i mieć chcieli. Trzy stronnictwa się wówczas wytworzyły i w sejmowych zapasach racji swoich dowodzić próbowały. Dworskie, wokół króla zgromadzone, reform pragnące umiarkowanych, o potęgę rosyjskiego cesarstwa opartych. Hetmańskie, o żadnych zmianach słyszeć niechcące, złotej wolności szlacheckiej do upadłego bronić gotowe. Trzecie stronnictwo, patriotycznym zwane, ludzi światłych i dobro ojczyzny na względzie mających zrzeszające, do gruntownej reformy i nowoczesnych przemian w państwie dążyło, zerwania z Rosją, a sojuszu z Prusami pragnąc.
Roku pańskiego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego, pomimo trudności niemałych, król jego mość z przedstawicielami stronnictwa patriotycznego porozumieć się zdołał, a i kilku innych uczciwych posłów na swą stronę kaperując, w tajności pracę nad nowym ustawodawstwem rozpoczął. Tak wśród wspólnych projektów, narad i deliberacji narodziła się nowa Konstytucja Rzeczpospolitej. Zaskakując oponentów szybkością działania, dnia trzeciego maja roku owego spisaną ustawę rządową przyjęto bez czytania, a król ją zaprzysiągł.
Z radością w sercach, na wezwanie króla, udano się w dziękczynnej procesji do warszawskiej katedry świętego Jana, co sto lat później mistrz Jan Matejko na swym obrazie uwiecznił.
Chociaż niedługo nasi przodkowie cieszyć się nią mogli, mimo iż zaborcy pamięć o niej zatrzeć próbowali. Przetrwała ona w świadomości narodu, dając Polakom wiarę w możliwość stworzenia wolnego, sprawiedliwego i nowoczesnego państwa.
Wiwat król! Wiwat naród! Wiwat wszystkie stany!